Nowa doktryna nuklearna Rosji. Co to oznacza? Czy słyszeliście, że Putin właśnie zmienił rosyjską doktrynę nuklearną? To poważna sprawa, ale spokojnie, już tłumaczę, o co chodzi. Co jest w nowej doktrynie? Putin podpisał dokument, który obniża próg użycia broni nuklearnej. Teraz każdy konwencjonalny atak na Rosję, wspierany przez państwo nuklearne, może być traktowany jak atak jądrowy. Czyli Rosja odpowiada ostro, nawet gdy to nie jest atomówka. Co jeszcze? Rosja może użyć broni nuklearnej, jeśli poczuje, że jej suwerenność lub integralność terytorialna są zagrożone. Białoruś dostała taki sam poziom ochrony jak Rosja, czyli atak na nią to jak atak na Kreml. Kogo to dotyczy? Każdego, kto ma broń masowego rażenia, jest w sojuszu militarnym, który postrzega Rosję jako przeciwnika. Stany Zjednoczone i Unia Europejska. Biały Dom odpowiedział: nie zaskoczyliście nas Rosją. A Unia? Borrell mówi: eskalacja nuklearna to absurd. Ale dlaczego teraz? Nowelizacja pojawia się tysiąc dni po inwazji na Ukrainę i tuż przed wyborami w U S A. Przypadek? Raczej nie. Kreml chce pokazać światu, że atak na nas to odwet gwarantowany. Podsumowanie. Rosja stawia na odstraszanie, ale eksperci ostrzegają. Takie zmiany mogą przynieść więcej niepewności niż bezpieczeństwa. Co o tym myślicie? Czy to straszenie, czy realne zagrożenie? Dajcie znać w komentarzach. Kliknij lajka, jeśli interesuje Cię więcej takich analiz i daj znać w komentarzu, co o tym sądzisz. Rosja stawia na schrony. Czyżby zaczęli się bać? Wygląda na to, że sytuacja w Rosji robi się napięta. Kreml uruchomił masową produkcję mobilnych schronów, które mają chronić nawet przed bombą atomową. Produkcja ruszyła w Dzierżyńsku, to europejska część Rosji. Te nowoczesne konstrukcje nazywane kubem mogą pomieścić nawet pięćdziesiąt cztery osoby, a ich konfigurację można rozbudowywać. Co obiecują? Ochrona przed wybuchami jądrowymi, promieniowaniem i skażeniem terenu, zabezpieczenie przed gruzem, chemikaliami, a nawet pożarami. Wytrzymują czterdzieści osiem godzin w ekstremalnych warunkach. Ciekawostka, są mobilne, można je przenieść i podłączyć do sieci energetycznej, a koszt o połowę tańszy niż budowa tradycyjnych schronów. Co ich do tego zmotywowało? dziewiętnastego listopada mija tysiąc dni od agresji na Ukrainę, a konflikt powoli przenosi się na rosyjskie ziemię. Jak myślicie, czy Rosjanie zaczynają obawiać się eskalacji? A jak to wygląda u nas w Polsce? N I K alarmuje, że sytuacja ze schronami to fikcja. Liczby są sprzeczne, a infrastruktura przestarzała. Co o tym sądzicie? Czy świat zmierza w stronę większych zabezpieczeń? A może to kolejny element rosyjskiej propagandy? Obserwuj, żeby być na bieżąco z kolejnymi newsami. Szok w U S A. Trump ma nowego ministra handlu. Zastanawiacie się, kto stoi za obiecywanymi przez Donalda Trumpa cłami? Oto Howard Lutnick, miliarder, sponsor kampanii Trumpa i nowy minister handlu w U S A. Lutnick, szef firmy finansowej Cantor Fitzgerald, ma zadanie niełatwe. Cła na importowane towary od dziesięciu do dwudziestu procent na produkty z Europy, a na chińskie nawet sześćdziesiąt procent i więcej. Kontrola eksportu technologii, półprzewodniki, kryptowaluty, wszystko pod lupą. Ale to nie koniec. Lutnick wcześniej twierdził, że te cła to tylko sposób na dobicie targu z Chinami. Teraz jednak twardo broni ich jako ochrony amerykańskiego przemysłu i rolników. Co ciekawe, jego nominacja wywołała gorące dyskusje. Nie tylko o cłach. Kryptowaluta Tether, którą Lutnick promował, budzi kontrowersje. Jest podejrzewana o umożliwianie omijania sankcji przez Rosję. A wiecie, kto poparł Lutnicka? Elon Musk. Twierdzi, że miliarder zrobi prawdziwe zmiany, ale nie wszyscy są tak optymistyczni. Howard Lutnick to także człowiek z niesamowitą historią. Przeżył zamachy na World Trade Center, w których zginęło ponad sześćset jego pracowników, w tym brat. Jego życie to inspiracja serialu Billions. Majątek? Bagatela, półtora miliarda dolarów. Co myślicie o takim wyborze? Czy cła pomogą U S A? Czy raczej zaszkodzą światowemu handlowi? Daj znać w komentarzu i obserwuj, żeby nie przegapić kolejnych gorących newsów. Wielki apel prezesa PiS. Jarosław Kaczyński podczas wtorkowej konferencji prasowej oznajmił, że Prawo i Sprawiedliwość straciło subwencję na trzy lata. Decyzję podjęła P K W, a prezes uważa, że to zagranie, które ma obniżyć szanse PiS w wyborach. To już nie są równe wybory, podkreśla Kaczyński. Jego zdaniem teraz to walka większych szans przeciwko mniejszym. Ale prezes zapowiada, że PiS nie odpuści. Aby walczyć, potrzebne są pieniądze. PiS apeluje do swoich sympatyków o wsparcie. Kaczyński zaznacza, kampania prezydencka to klucz do zmiany sytuacji w Polsce. Politycy PiS, jak Mariusz Błaszczak i Henryk Kowalczyk, podkreślają, że sami wpłacają na partię, ale to za mało. Apelują, każda nawet drobna wpłata się liczy. Kaczyński zauważył, że sytuacja społeczna robi się coraz cieplejsza, mówiąc o protestach pielęgniarek i rolników. Pielęgniarki domagają się sprawiedliwych wynagrodzeń, a rolnicy protestują między innymi przeciwko umowom handlowym i importowi z Ukrainy. Zostaw suba i bądź na bieżąco.